Siemanko, witam was bardzo serdecznie, widzowie, w kolejnej talii i w... <laughs> Siemanko, witam was bardzo serdecznie, słuchajcie, kolejny odcinek, tym razem z talią z turnieju. Chciałbym wam zaprezentować deck, który przygotowali Polacy i zagrali nim naprawdę fajnie. I opiera się on na Teamaczu, czyli tym bezczelnym chomiku, tym kurczę bele, i Ezrealu. Także zapraszam was na bardzo szybką prezentację, bo to też nie wydaje mi się, żebyśmy tutaj akurat w tym formacie długo musieli wyjaśnić, o co chodzi. Tak jak wspomniałem, mamy tutaj dwóch bohaterów, Teemo i Ezreal. Teemo, jeżeli uderzy, słuchajcie, w Nexus przeciwnika, tworzy pięć grzybów. No i faktycznie w tej talii troszkę tych grzybów może się pojawić, dlatego że pojawia się tutaj bardzo fajna taka, ja nazywam to artylerią, handlarz grzybów. Słuchajcie, za każde zaklęcie on tam umieszcza sobie trzy grzybki, tak? I gdy uda się zrobić tych piętnaście grzybów i Teemo em, zobaczył tutaj, tak, udało ci się umieścić piętnaście plus, piętnaście też jest wliczone, no to słuchajcie, Teemo podwaja grzybki w talii przeciwnika później. To jest naprawdę rewelacja i, i to bardzo się przydaje do kończenia gry. Dlaczego do kończenia gry? Ano dlatego, że pojawia się między innymi ta karta, więc dobieramy, więc jest większa szansa, słuchajcie, na grzybki. To nie wszystko, jest tutaj też lokacja, co znowu dobieramy karty, znowu więcej grzybów. Rewelacja. No i Ezreal, słuchajcie, Ezreal sześć razy musicie namierzyć na przeciwnika, niezależnie od tego, gdzie Ezreal się znajduje, czy w ręku, na stole, czy w talii, on jednak będzie cały czas się wzmacniać i gdy ten Ezreal stanie się dużo lepszy, to będzie sobie zadawać fajne obrażenia, kolejna artyleria, żeby kończyć grę, taki fajny finisher, bo jak się okazuje, moi drodzy, tutaj już nie musicie celować w przeciwnika, tylko możecie zagrywać jakiekolwiek zaklęcie i on tutaj będzie już w ten Nexus strzelać. I słuchajcie, tutaj nie, nie będzie zaskoczenia, jeżeli wam powiem, że jest tu mnóstwo zaklęć, mnóstwo tanich jednostek, jest jakby w czym dobierać, bo mamy lokację i mamy tego czempiona. No na brak kart raczej rzadko możecie narzekać. I oczywiście jest tutaj bardzo dużo zaklęć, żeby zadawać obrażenia przeciwnikom, odmrażać, zamrażać, ratować swoje jednostki, bo tak jak mówię, ta karta, handlarz grzybów i Teemo są tutaj bardzo ważnymi jednostkami i warto je tutaj bronić. Pojawia się tutaj jeszcze jednostka z odmrożeniem, dodatkowa karta do brania, czym, żebyście mieli czym blokować Wirli, tak? Dlatego niestety ten deck, deck sobie nie poradzi z przeciwnikami, którzy opierają się na bardzo tanich jednostkach i wygrywaniem gry, nie wiem, w trzeciej, piątej rundzie, czyli taka Irelia Azir jest naprawdę spory problem, ale taki deck, słuchajcie, pod na przykład Shivani, no, no, myślę, że są, są naprawdę duże szanse, no ale wiecie, to też zależy, czy przeciwnik gra kradzież życia. Także zapraszam was bardzo serdecznie, dzisiaj nietypowo, bo pokażę wam bardzo fajne dwie gry ze streamów. Zapraszam was też bardzo serdecznie na mojego Twitcha, uszaak przez dwa a kropka T V, nie, pomyliłem się. Twitch kropka T V slash uszaak przez dwa a i, i może się załapiemy. Mam wraż-, mam nadzieję, że od przyszłego tygodnia już będzie więcej streamów. Także miłego oglądania. Okej, to będzie ciekawe. Do trzeciej rundy musimy tutaj pauzować, moi drodzy.
E, to nie są złe karty. Brakuje, brakuje mi tutaj Teemo, bo mamy, jak widzicie... Nie, to, jest, to nie są takie dobre karty. Te są bardzo okej. Teemo. Bez Teemo gramy niestety. O kurczę, dalej gramy bez Teemo. Szkoda, szkoda, bo jak widzicie, to jest darmowy atak. Chłop by nie mógł tego oczywiście zablokować. I mielibyśmy pięć grzybów i przede wszystkim Teemo, którego możemy osłonić. I w trzeciej rundzie może byśmy ponownie zaatakowali, a teraz yy, wyszło nam tak, że sobie ani nie zaatakujemy, ani nic. Natomiast przeciwnik dobiera sobie Zileana, bardzo dobrze dla niego. E, bomby już się pojawiły. No i tyle w tym temacie. Oczywiście tutaj nic nie zagramy, postaramy się chyba zagrać pod lokację i robić sobie turbo grzyby później, jak tylko się uda. Przeciwnik nas nie zaatakował, co nie rozumiem, bo mógł to zrobić. Przepraszam, mógł to zrobić. E, nie, zosta- nie, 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 to byłby scam chyba. Okej. Może uda nam się... O, jesteś, nice. No niestety, obrywamy za szósteczkę. No i to boli. Najpierw rzuci, rzucimy bezpieczną trójkę. I może zużyję punkty, wtedy dorzucimy sobie Teemo, tak? I możemy w teorii dorzucić Teemo. Nie pamiętam, za ile była bomba zegarowa w razie co. Za dwa punkty. Nie do uratowania jest ten Teemo, jeżeli on teraz tutaj będzie zagrany. Nie, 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 nie. Teraz możemy chociaż troszkę dłużej nim pograć. Okej, drugi Teemo. Zagrajmy najpierw Teemo. Jakby coś, to go spróbujemy uratować. Tutaj już artyleria nasza się odpali i tworzymy grzybki, nie? Bo wiecie, grzy... zaklęcia, zaklęcia inwestujemy, inwestujemy w Teemo. Ja nie wiem tylko, czy my się obronimy, z... bo on ma już sporo kart na stole. No i niestety ma jeszcze tego kolegę. Ale my zaraz zaczniemy tutaj ostrzał nasz. No i niestety on będzie mógł blokować. No i właśnie, o, o tym mówiłem, moi drodzy, o tym mówiłem. Bomba zegarowa. I tyle w temacie.
Ryzykujmy, widzę, bo mam plan. Nie wiem, czy on wypali, ale zaryzykujemy wszystko na to zagranie. Okej, Teemo z awansem. I teraz jeszcze na domiar złego zagramy na Ezreala. I może to wypali. Okej, zwiększamy teraz dwukrotnie liczbę grzybów, o ile przeciwnik tego nie skontruje. No niestety. Aż się poczułem jak w pamiętnym meczu z widzem, który mnie tak doskonale kontrował i niestety nie, nie ma tutaj więcej grzybów, ale przynajmniej uratujemy sobie tutaj teamacza. I, i kurczę, nie powinniśmy tutaj do, dobierać odlewni tutaj, nie rzucać, bo jeżeli ja to zrobię, to zabraknie mi na zaklęcia, te zaklęcia pozwalają mi chociaż poblokować te karty. No i niestety przeciwnik robi open attack, więc to nie jest fajne. Na razie sobie bezpiecznie zagramy tak i chyba tak. Jak widzicie, artyleria działa. Na razie zablokujmy. Wymuśmy na nim jeszcze jakieś zagranie, bo cały czas mam tutaj zaklęcie. Jeżeli by zużył tutaj coś drogiego, moi drodzy, a raczej tutaj coś rzuci, więc pauza chyba na miejscu jest dobra. Okej, tylko pytanie, czy ratujemy artylerię, czy ratujemy, słuchajcie, tego Teamacza? No nie, bo tu jest drugi Teemo jeszcze cały czas. No nie? Więc Teemo olejmy, uratujmy arty artylerię. Zagrajmy sobie tak. Może na... Nie, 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 to... Ale i tak nie mamy już zaklęć, więc możemy... Ale liczymy, okej. Dajmy jeszcze tak. No i to jest niestety bardzo dobre zagranie. Potracimy artylerię. Masakra. Jedna artyleria jest stracona, a on ma tylko trzydzieści grzybów, to bardzo mało. Niestety ten matchup nie jest dla nas łatwy. Tego zaklęcia mi zabrakło wcześniej.
Jakbyś, jak, jak możemy teraz w ogóle myśleć o zwycięstwie? Chyba tylko tak. Pop ma tutaj, okej. Okay. Obawiam się, że poleci niestety kolejna bomba i teraz on już jest w niebie, nie? I gość jest niestety tutaj już w niebie. Zabraknie mi punktu, więc muszę już Teemo rzucić. I Teemo obawiam się, że zaraz polegnie znowu. To za niespodzianka. Ale gdyby udało mu się podwoić, no właśnie, bomba jest obowiązkowo. Spróbujmy zaatakować. Okej, to jest, to jest dobre. Mały koszt, ale nie ratujemy naszej artylerii. I przeciwnik, obawiam się, że <clears throat> może skończyć z nami w następnej rundzie. Ale my podwoimy liczbę grzybów. I to wygląda już lepiej. Jest sześćdziesiąt sześć grzybów, jest dużo dobranych kart. I możemy liczyć na to, że dobiorę jakieś zaklęcie, które mnie uratuje, bo tutaj ta karta na pewno zginie. Zobaczymy. Ta karta na pewno zginie. Słuchajcie, ja chyba bym zaryzykował i zagrał mistyczny pocisk już teraz. Żeby nie robić tego w następnej rundzie. I jeszcze więcej zwiększyć tutaj liczbę kart. Może nie tyle co kart, ale, ale grzybów, nie? To jest, to jest mój pomysł na zwycięstwo w tym meczu. No i pytanie. Odmrożenie super. Odmrożenie nas tutaj ratuje bardzo. I pytanie, ile grzybów? Trzy. No i to były tylko trzy grzyby. Uuu! Piąteczka, baby! Yikes. <laughs> Yikes. <laughs> No dobrze. <laughs> Okej, udało nam się to wygrać. Było blisko. Ale widzę, że dalej nie będzie łatwo, bo słuchajcie, nasz Teemo będzie tutaj mógł łatwo odlecieć. Niestety w siną dal. Okej, to jest dobra wiadomość. Odmrożenie. Drogie. Wymieńmy na artylerię. No niestety, nie dobraliśmy. No niestety na, na domiar złego przeciwnik... O, ale jest drugi team, okej. No i właśnie tej, o to, o to mi chodziło właśnie. O to kurczę chodziło, no. No nie, nie, nie ma chyba lepszej kontry na, na start od tej karty. No nie ma, widzowie, nie ma.
Może. Nie zablokuje. Jak nie zablokuje, to spoko. No ale blokuje, no. Dobra, nie będę marnować punktów, bo czekam na to za, na tą kartę z, mm, od zaklęć. A my sobie tutaj spokojnie damy pauzę. Zobaczymy, co przeciwnik tutaj rzuci. Okej, to my sobie agresywnie zagramy. O kurcze. Ciekawe. Widzowie, yy, mamy jednego Teemo. Mamy tylko i wyłącznie jednego Teemo, jeżeli chodzi o jednostki. Wow. I jeszcze nam ukradł kartę. I jeszcze nam ukra- ukradł bezczelnie kartę, nie? Dramat. Nie rozpieszcza nas to rozdanie, ale i tak to spróbujemy ugrać. Znam ten deck, słuchajcie, był grany z Sejuani, ja tutaj nie widziałem, bo to jest Twisted Fate akurat. Bardziej był grany z Sejuani. I tak tutaj dorzucimy sobie dwójkę, okej. No i dopiero to jest pięć grzybów. Zadajmy, słuchajcie. Zastanawiam się, czy tutaj nie zadać obrażeń przypadkiem. Ale dobra. Żeby nie być w plecy z punktami, zagram tak. Jeżeli tutaj zagra coś i tak spróbujemy się obronić. Aczkolwiek im więcej teraz zużyję zaklęć, to mniej stworzę ich po prostu. Mniej grzybów stworzę, jeżeli dobiorę tę kartę, o której myślę teraz. O kurczę. E, to samo, to samo, to samo, to samo, to samo, to samo. Eee, Okej. Okej, to było akurat głupie z jego strony. Jakby troszkę poczekał cierpliwie, ale nie czekał. Jeżeli rzuci trójkę, zablokujemy trójkę. Mm. Nie do skontrowania oczywiście to było. Więc rzucamy dalej, żeby nas tutaj nie, nie gonił z tym wynikiem, bo jest dramat już. Okej, ta dwójka nas nie obchodzi w ogóle, więc pomijamy. Muszę sobie zostawić e, zaklęcie na artylerię. Obawiam się, okej, trzeci raz to zaklęcie.
No nic, no nic, no. Pięć grzybów dopiero. Lokacja odpalona, ale co z tego, widzowie? Kolejna grabież odpalona. No właśnie o tym mówiłem. Atakuj. Ciekawe. Uratujmy sobie tylko jedną kartę raczej. No i to jest zaledwie pięć grzybów, moi drodzy. To jest zaledwie pięć grzybów. A chłop ma jeszcze tutaj kartę. Zobaczcie, jak te wszystkie jednostki są tanie tutaj, nie? Gdybym grał na przykład takimi smokami teraz, no to smoki by zjadły na śniadanie tę jego talię raczej. Ale to, to, co z tego, jak my nie mamy oczywiście tutaj ten. I jeszcze ta kurcze zaklęcie leczące Nexus i, i zero grzybów, okej. Okay. Nie wiem, no gdybyśmy chociaż mieli mm, kartę trzy trzy, robienie grzybów, tutaj tych grzybów byłoby, podejrzewam, czterdzieści, bo Teemo cały czas uderza. Teemo dawno by miał awans przede wszystkim, to jest siódma runda, a przeciwnik nas tutaj atakuje. No i co teraz? T cztery, jeżeli to zrobię, to nas skończy. No i jesteś prawie z awansem. Ale zmarnowałem wszystko, żeby się obronić, widzowie. Ale Ezreal byłby z awansem, no ale co z tego, jak mamy tylko zaledwie dwa zaklęcia, bo wszystkie musiałem zużyć, żeby się teraz obronić. Bo chłop może finiszować nas w następnej rundzie, nie? Takim deckiem. Okej, ręka Thanosa, znaczy może rak- rakieta, <laughs> rękawica Thanosa. Dzień dobry, witamy bardzo serdecznie. Aczkolwiek nie to uniwersum, pauza. No niestety, przeciwnik najgorsze jest to, że ma dużo tanich e, kart i, i jakoś ma bardzo dużo tych kart w ręku. To jest najgorsze. Gangplank, zobaczcie, jest cztery na pięć, a to jest siódma runda, więc bardzo dobre tempo w jego wykonaniu. Swoją drogą fajna talia, gdybym miał Gangplanka, to bym sobie nim pograł, tak. Bo to jest jedna z tych starszych. Aczkolwiek pamiętam, że w pewnym momencie wróciła. Wróciła ta talia na chwilę i później znowu zniknęła. Jakiś miesiąc temu. Tak, tak, tak. W ogóle Gangplank rzadko spotykany, słuchajcie, co? Gangplank jest rzadko spotykany.
Oj, obawiam się, że zaraz otrzymamy hita. Oj, obawiam się, że zaraz otrzymamy hita. No właśnie. Nieprawdopodobne. Ale żyją, nie? <laughs> Ale żyją, widzowie. Nieważne, że jest, słuchajcie, ósma runda i dziewięć grzybów, które są teraz useless. Ważniejsze, że żyją, nie? O, i widzicie dwa grzyby. Teraz spróbujmy open atakować, ale w następnej rundzie to jest koniec niestety nasz. Okej. Blisko. Naprawdę blisko. Żebyśmy to jeszcze odwrócili losy tego meczu. No ale co z tego, co z tego? Zabrakło mi tutaj większej liczby grzybów. To jest minus tego deku. No to jest minus tego olbrzymi tego deku, ale co ja mam zrobić? Coś trzeba tutaj zabić. I wtedy jeszcze strzelimy sobie w Nexus. Ale jeżeli... Nie no, trzeba, trzeba, słuchajcie, spróbujmy. Największym zagrożeniem jest Twisted Fate, bo jego akurat em, nie, nie, nie zblokujemy w żaden sposób, bo ma szybki atak. Słuchajcie, no niewiele, naprawdę niewiele, niewiele, niewiele brakuje, żebyśmy to jeszcze zwyciężyli. Pytanie, czy zdążymy rzucić? Nie, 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 o jest. On ma zmiażdżenie, widzowie. On ma zmiażdżenie, widzowie. Ale czekajcie, czekajcie. Nie, nie starczy nam punktów, żeby to zagrać. To jest jeden punkt. Jeżeli ja teraz zagram to, to on mi zabraknie punktów, zobaczcie, i nie będę mieć na Mystic Shota. A chodzi o... Ale słuchajcie, możemy jeszcze spróbować go zablokować. Naprawdę możemy jeszcze spróbować... Ale nie, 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 nie. Czy tak? Dobra, dobra, dobra. Dobra, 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 dobra.
Dobra, dobra, chyba to mamy. Nie, nie mamy tego. Nie, zabraknie. Nie, jeszcze nie. Dobra, liczymy na cud chyba w tym momencie, co? Liczymy na cud chyba teraz. Tak jest, Uszaak niezwyciężony. Co za gra! Kurczę, no. Ale tutaj weszło, ale weszło po raz kolejny, moi drodzy. Piękne to było.